Hejka, naklejka, witam w kolejnym odcinku na tym kanale, tym razem kolejnym. Nagrywam ten odcinek po odcinku tamtym. W każdym razie, znaczy tym pierwszym odcinku. Chciałam poprosić o... Aha, ja sobie YouTube'a oglądam w tle. Ale w każdym razie chciałam wymienić jakby niezmienioną czapeczkę Drip. I ta oto dziewczyna chciała mi dać oto te oto butki. I wiecie, ja uznałam, że jednak nie, że to odrzucę, bo właśnie mi się wydawało, że właśnie Cikak nagrał o tym, że jakby jak pani osoby, potem oczywiście wszystko oddał. I jakby wydawało mi się, że on właśnie kupił takie butki i one są właśnie w sklepie. Są one trochę podobne do butków disco. Ja wam właśnie teraz pokażę butki disco, bo tu właśnie są. To są butki disco. I tu się one różnią tylko kartką. Chociaż w sumie mega ładny jest ten pakiet disco, w sensie podoba mi się. I no, a tu jak właśnie, jaki to jest pakiet? Proszę powiedzcie. Bo mi się on właśnie, tak mi się zawsze ta sukienka podobała, tylko aha, dobra, w jakieś strony włażę, to nie. To nie jednak. I właśnie sobie tę osóbkę zablokowałam. Właśnie tu było parę tych wymian, nie. Właśnie też tu wam pokażę takie wymiany, w których się trochę dałam odbanić. Aha, dobra, nawet nie chcę ten. Nie chcę mi nawet jakby przewinąć tego, ale w każdym razie jeszcze ja wam pokażę jakby czat z tą osobą. Tylko muszę sobie wejść w zablokowanie, bo zablokowałam. Boże, i teraz ja mam ze wszystkich blokadę usuwać. Dobra. Dobrze, że jest tu gdzieś blisko właśnie. Blokadę usunęłam. Nie zgadnę już coś ten, a myślałam, że coś tam nie pisać będzie. Pozdrawiam wszystkich moich obecnych znajomych. I tutaj właśnie się jej spyta tutaj od początku. Wam pokażę, w sensie nie będę wam pokazywać, w sumie mogę wam od początku pokazać. I tu właśnie była ta wiadomość jest, czy właśnie by mogła jakby mnie zasubskrybować, bo dobijam 20 subskrybentów na kanale i tutaj co też za czapkę drip, nie wiem, mogą być buty disco. Ja tutaj napisałam, że okej. Czekaj, tylko się przeloguję. To wymianą. I właśnie ona się spytała, czy prezami. Wymianą nie, bo oszukasz i ja to się od razu dopisałam, że w sensie prezami nie. I ona tutaj mi napisała, że okej, zaproponowała mnie, napisałam już, ja jej tak piszę, kamera się przekrzywiła. XD to nie jest unikat, to unikat, sprawdź w internecie, no sprawdziłam.
A w ogóle gdzie ta czapka i co? No to wymiana. Nie oszustko jakby, bo jakby nie miała tej czapki, bo ja tego nie potwierdzałam, ale kto by normalny potwierdził wymianę, która dała coś innego ta osoba. Ja ciebie nie oszukałam, tylko nie wiedziałam. A tej czapki nie mam. Te buty są w sklepie. Sorry, że ciebie oszukałam, ale nie wiedziałam. Nie masz czapki, bo nie potwierdziłam. Okej, ale przepraszam. Ja to już napiszę, że o niej nagrywam. I tu już właśnie napisałam XD, nagram o tobie. W sumie to już nagrywam, ale nieważne. Chciałam po prostu napisać, że jeśli nie jest pewna, że coś nie jest unikatem, to po prostu nie powinna chcieć się wymieniać. Dobra, odbiorę te całe 9 expa. Bo naprawdę to jest mega słabe, jak dochodzi już do wymiany, macie się wymieniać i nagle sobie przypominacie jakimś magicznym cudem, że kurde ten, że jakby to nie jest unikat. Więc no, ja sobie jeszcze tylko skopiuję jej nick, bo chcę sobie w statusie napisać, że to jest oszustka. Bo w sumie to mi się najbardziej myślę... Czemu ja ją mam w Nike to pokazane? Super. Dobra, ja ją w sumie potem wpiszę, bo z ninku nie zapamiętam. W sumie pójdę sobie do mojego pokoju, sobie zwierzaczka tego pogłaskać, bo właśnie mam tutaj takiego peta nowego, bo miałam właśnie tego z pakietu Flamingo, w ogóle mi się tak mój pokój nie podoba. Dzisiaj musimy go zmienić, bo to jest jakaś masakra. Myślę, że tło najpierw zmienimy w tym pokoju, bo mi się mega nie podoba. Tło. To. Nie, to też nie. Czemu tu nigdzie nie ma jakiegoś ładnego, ładnej tapety jakiejś? W sumie ja gdzieś tak na początek pójdę, bo tam zawsze są. Nawet takie, wiecie, tam są zawsze takie znośne. Może ładne, może brzydkie. Nie wiem. Brzydkie w sumie. To. Bo ja tak w sumie też trochę losuję, nie? Bo mi się tego nie chce nawet czytać. To jeszcze gorsze. A najgorsze jest to, że tak losując to mogę jakieś tam tapety ładne ominąć. W sumie to mi się tło podoba. W sumie dół mi się podoba, więc teraz tylko trochę poprzestawiam wszystko, bo ja w sumie nie robię innego pokoju. Ja będę mieć zrobiony tylko ten dzienny właśnie. Bo uważam, że nie ma sensu coś tu bardziej jakby robić.
Stoliczek damy sobie tu. Muszę sobie to tak lepiej ustawić, bo już właśnie statyw znalazłam. Ogólnie. Tylko że ogólnie statyw się tak przekrzywia, że to jakaś masakra, ale mi się na nim tak łatwiej w sumie nagrywa. Na statywie. Właśnie. Tutaj mamy tak. To damy sobie. Te szejeczki damy sobie tak na stolik, żeby niby to takie na stoliku sobie stoją. I myślę, że tak nasz pokój się dzisiaj prezentuje. W sumie wygląda to nawet ładnie. Jeśli chodzi o moje zdolności w dekoracji pokoju, to to jest piękne. Właśnie zapraszam do lajkowania mojego pokoju, bo ma trochę mało lajków. A właśnie jeszcze widziałam, że mnie parę osób zaobserwowało na TikToku. Tutaj jakiś ten quiz się odpalił. Ale ja wam właśnie też pokażę, bo z tego, co tam widziałam, to trochę mnie osób zaobserwowało. Potem jak chyba mnie zaobserwowało, w sumie nie pamiętam w ogóle. No. Boże, ile to się ma ładować? Dobra, najwyżej ten. Zlać to, chociaż w sumie tutaj widzę, że coś się... Dobra. To się coś dzieje, pokaż profil. Chcę zobaczyć mój profil. Chcę oglądać TikToków, pokaż mi mój profil. Właśnie tu mamy 113 obserwacji. Gdzie to? Zgubiłam to. No właśnie, to jest 113 obserwacji. Nieźle. A najlepsza jest liczba moich tych osób obserwowanych przeze mnie. No. I w tym odcineczku to chyba już będzie na tyle. I cześć!